Nieoczekiwane przybycie stałego gościa zamieniło rutynę młodej pary w prawdziwe emocjonalne pole minowe. To, co powinno być tymczasowym kilkudniowym pobytem, przedłużyło się w niekończące się miesiące, a wraz z nim napięcie, które dzień po dniu zatruwało dom. Teściowa, zachowując się tak, jakby była absolutną właścicielką domu, obchodziła się z zapasami tak, jakby należały do niej prawnie, ukrywając żywność, którą miała za córce, a jednocześnie rozsiewając po korytarzach budynku złośliwe plotki na temat synowej. Dobry wieczór, drodzy słuchacze. Nazywam się André Branco i słuchasz kanału Segredos de Familia. Dziś przedstawiam prawdziwą historię, która sprawi, że ponownie zastanowisz się nad granicami pomiędzy pomocą a inwazją. Ciesz się każdym słowem. Irina patrzyła w milczeniu, jak jej mąż ciągnie do drzwi zniszczoną walizkę i torbę podróżną. Spodziewała się dramatycznych scen, krzyków, łez, kiepskich przeprosin. Ale Wiktor suchym gestem po prostu wyrzucił swoje rzeczy na korytarz, mocno zamknął drzwi i dopiero wtedy, już w przedpokoju, odetchnął, jakby dźwigając na ramionach ciężar świata. To koniec, oznajmił głosem nie pozostawiającym miejsca na dyskusję. 3 miesiące życia w tej sytuacji to za dużo. Po raz pierwszy, odkąd teściowa wprowadziła się do jej domu, Irina dostrzegła na twarzy męża determinację, jakiej nie widziała od dawna. To było tak, jakby po miesiącach wdychania stęchłego powietrza w wilgotnej piwnicy okno w końcu się otworzyło. Ale to świeże powietrze miało gorzki smak rozczarowania i zmęczenia. Wszystko zaczęło się 3 lata wcześniej, na siłowni. Irina, wówczas recepcjonistka, poznała Wiktora Owsiannikowa, gdy ten poszedł zapisać się na lekcję pływania. Wysoki, z szerokimi ramionami i szczerym uśmiechem, który rozświetlał pomieszczenie. Niczego nie planowała, po prostu odwzajemniła miły gest i poinformowała go o miesięcznej opłacie. Tydzień później czekał na nią po pracy z nietypowym zaproszeniem: pójdziemy do kina. I uwierz mi, nie należę do tych, którzy flirtują z każdą ładną kobietą, która stanie mi na drodze na basenie. Romans szybko się rozwinął. Wiktor, programista w dużej firmie technologicznej, miał napięty harmonogram, ale zawsze znajdował na to czas. 6 miesięcy później mieszkali już razem. Jeszcze 6 i uklęknął z pierścionkiem w dłoni. Irina oczywiście wiedziała o istnieniu swojej teściowej. Anastazja Giennadiewna mieszkała w mieście oddalonym o 3 godziny drogi i według Wiktora była kobietą osobliwą, ale życzliwą. Twoje dziwactwo? Po śmierci męża 10 lat wcześniej nie nauczyła się żyć samotnie. Moja mama jest przyzwyczajona do opieki, wyjaśnił z westchnieniem. Najpierw dla mojego ojca, potem dla mnie, teraz dla mojej siostry Leni. Ona po prostu nie wie, jak inaczej funkcjonować. Na weselu Anastazja zachowała powściągliwość, witając parę młodą formalnym uściskiem dłoni i bez przekonania gratulując. Irina czuła się oceniana jak produkt na wystawie sklepowej, ale postanowiła zignorować to uczucie. Przecież spotkania były rzadkie i to wystarczyło, żeby zachować spokój.
Życie toczyło się dobrze. Kupili dwupokojowe mieszkanie, zaciągnęli kredyt hipoteczny, ale szczęście z posiadania własnego domu było warte wszelkich poświęceń. Irina dostała pracę w centrum fitness blisko domu. Wiktor przez większość czasu pracował zdalnie i wszystko wydawało się układać dobrze. Aż do kwietnia przyniósł nieoczekiwane wieści. Wiktor wrócił do domu z ponurą miną. Zalało dom mojej mamy. Pękła rura i teraz trzeba ją naprawić. Lena podróżuje, więc zostaje u nas. Tydzień, najwyżej dwa. Irina przełknęła ciężko, ale nie miała odwagi odmówić. W końcu to była rodzina. Jak odmówić komuś, kto ma kłopoty? Następnego dnia Anastazja przyjechała z dwiema ogromnymi walizkami, torbą podróżną i kartonem. Wewnątrz niej starszy kot o imieniu Barsik. Nie mogłem zostawić go samego w tym chaosie, wyjaśnił, widząc zdziwioną minę Irini. On jest D. Chodzi o rodzinę, prawda, Witinha? Irina spojrzała na męża, szukając wsparcia, ale on tylko wzruszył ramionami, jakby przepraszając za nieprzewidzianą sytuację. Nikt nie wspomniał o kocie, ale wyrzucenie zwierzęcia nie było w niczyich planach. Pierwsze kilka dni było właściwie spokojne. Anastazja zajmowała salon, w którym znajdowała się rozkładana sofa i godzinami oglądała telenowelę. Nie ingerował w rutynę pary, tylko od czasu do czasu wzdychał, mówiąc, że nie chce być ciężarem. Irina zapewniała, że nie było to niewygodne, ale tygodnie mijały, a temat powrotu do domu już się nie pojawił. Wiktor wyjaśnił, że prace są czasochłonne, że należy wymienić całą instalację wodno-kanalizacyjną, a to kosztuje czas i pieniądze. Jeszcze jeden tydzień, proszę, poprosił. A Irina wbrew własnej woli uległa. To właśnie wtedy wszystko zaczęło iść nie tak. Po pierwsze, z lodówki zniknęły produkty spożywcze. Irina była pewna, że kupiła ser, masło i jajka, ale następnego dnia wszystkiego już nie było. Anastasio, nie widziałeś sera, który wczoraj kupiłem? Zapytał, próbując ukryć irytację. Ser, kochanie, odpowiedziała teściowa z miną obraźliwej niewinności. Niczego nie dotykałem. Może zapomniałeś kupić? Irina wiedziała, że to nie zapomnienie, ale wolała nie nalegać. Dopóki schemat się nie powtarzał. Dwa, trzy razy. Trzeciego postanowiła zbadać sprawę. Ukryta widziała, jak teściowa napełniała torbę jedzeniem, rozmawiając przez telefon. Tak, Lenoczka, już idę. Przyniosę ci zakupy, wiem, że po wycieczce nie byłeś jeszcze na rynku. Irina zamarła. Kobieta nie tylko ukradła im jedzenie, ale zaniosła je córce, która mieszkała zaledwie 15 minut drogi. Kiedy stanął twarzą w twarz z Wiktorem, tylko westchnął, wyczerpany. Moja mama zawsze opiekowała się Leną.
Rozpieszczała ją od małego. Porozmawiam z nią, obiecał. Ale albo do rozmowy nie doszło, albo nie przyniosła ona żadnego efektu. Jedzenie nadal znikało. Ostateczny cios przyszedł z najmniej spodziewanego miejsca. Spotkawszy sąsiadkę w windzie, Irina usłyszała współczujące pytanie: jak się trzymasz, moja córko? Czego się trzymasz? Zapytała zdezorientowana. No cóż, twoja teściowa powiedziała, że nie umiesz gotować, że biedny Wiktor żyje na mrożonkach, a w twoim domu panuje bałagan. Irina poczuła, że grunt pod jej stopami znika. Była świetną kucharką, Wiktor zawsze chwalił jej potrawy, a organizacja domu była nienaganna, wręcz obsesyjna. To nieprawda, tylko tyle udało jej się powiedzieć, gdy zawstydzona sąsiadka przeprosiła. Po prostu Anastazja mówiła z takim przekonaniem. Ale zawsze uważałam, że jesteś taki kapryśny. Po powrocie do domu Irina zastała rzeczy teściowej rozłożone tak, jakby to ona była prawdziwą właścicielką tego miejsca. Jego kremy zajmowały łazienkę, jego szlafrok wisiał na miejscu jej, a na stoliku nocnym w sypialni stało stare zdjęcie Anastazji ze zmarłym mężem. Przykro mi, ale to jest nasz pokój, powiedziała Irina, starając się zachować spokój. Myślę, że najlepiej będzie trzymać swoje rzeczy w salonie, w którym śpisz. Chciałam tylko, żeby otoczenie było bardziej przytulne, odpowiedziała zraniona teściowa. Witinha nigdy nie przejmował się zdjęciem ojca. Kiedy Witinha się tym nie przejmował, pomyślała Irina, ale przełknęła słowa. Zamiast tego zebrał przedmioty i zabrał je z powrotem do pokoju. Tej nocy coś w niej pękło. Nie była to już kwestia cierpliwości, ale szacunku. A kiedy Wiktor w końcu wziął się do działania i bez słowa wyrzucił torby swojej mamy z domu, Irina wiedziała, to było jedyne możliwe wyjście. Nawet jeśli to bolało. Nawet jeśli pozostawił gorzki posmak w ustach. Niektórych bitew nie da się wygrać, ale raczej je zakończyć. I to definitywnie dobiegło końca. Irina po raz kolejny próbowała porozmawiać z mężem. Wiktor, twoja matka rozsiewa o mnie okropne plotki, zaczął drżącym, ale stanowczym głosem. Powiedz sąsiadom, że nie umiem gotować i tyle. Nie zajmuję się domem. Wiktor zmarszczył brwi z niedowierzaniem. Jesteś pewien? Może sąsiadka źle zrozumiała. Powiedziała dosłownie, że to jej słowa, upierała się Irina, czując ciężar zdrady w gardle. No cóż, porozmawiam z nią, obiecał, ale niepewny ton zdradzał więcej wątpliwości niż przekonania. Minął miesiąc. O powrocie Anastazji nie było już mowy.
Ilekroć Irina pytała o wyciek uzasadniający inwazję, jej teściowa odpowiadała opowieściami o niekompetentnych hydraulikach i trudnościach ze znalezieniem poważnych fachowców. Aż przypadkiem Irina usłyszała telefon. Anastazja w rozmowie z córką Lenią nie miała takiej ostrożności. Nie, kochanie, oni niczego nie podejrzewają. Witinha wierzy w historię o rurach, a ta jego żona jest zbyt uprzejma, żeby ją kwestionować. 2 miesiące. 2 miesiące życia tam rujnują jego dom, jego spokój i małżeństwo. Złość płonęła w środku, ale Irina nie krzyczała. Nie płakał. Planowany. Najpierw zainstalował małą kamerę u wezgłowia łóżka, skierowaną jedynie w stronę komody, w której trzymał biżuterię i pieniądze zarezerwowane na wymarzoną podróż. To nie była inwazja, to była ochrona. Od tygodni zauważała niezdrowe zainteresowanie teściowej tym pokojem i przypadkowe wizyty, kiedy myślała, że są sami. Jednocześnie zaczął spisywać wszystkie wydatki na targu, fotografując zawartość lodówki przed i po awaryjnych wizytach Anastasi. Nie byłabym już tą wariatką, która zapomniała o tym, co kupiła. Podszedł także do sąsiada, tego samego, który powtórzył oszczerstwo. Przyniósł mu szarlotkę, wysłuchał jego opowieści, zdobył jego zaufanie. Aż pewnego dnia na korytarzu budynku kobieta zwróciła się do Anastazji ze słodkim uśmiechem i bolesną prawdą. Wiesz, pani Anastasio, Irina gotuje bosko. Jeszcze wczoraj dała mi kawałek tego ciasta, pyszne. Rumieniec na twarzy teściowej był potwierdzeniem, że kłamstwo ma krótkie nogi. Ale prawdziwy cios przyszedł z nagrań. Anastasia nie tylko przejrzała swoje rzeczy, ona rozkoszowała się inwazją. Przeglądał prywatny pamiętnik Irini, przymierzał jej sukienki przed lustrem, jakby sprawdzał, co jej się prawnie należy. Aż w scenie, która zmroziła Irinie krew w żyłach, kamera uchwyciła teściową trzymającą obrączkę spadek po babci Wiktora, który powinien był trafić do Leni, a nie do tej nowicjuszki, szepnęła Anastazja, pieszcząc złoto jak skradzione trofeum. Na kolejnym nagraniu zwinne palce kobiety robiły notatki z koperty, w której trzymały oszczędności na podróż. Raz, dwa, trzy. Schowane w kieszeni, jakby to było prawo. To było za dużo. Tej nocy, kiedy Wiktor wrócił z pracy do domu, Irina nie powiedziała ani słowa. Po prostu włączył notatnik i nacisnął play. Nie chciałem wierzyć, że twoja matka była do tego zdolna, powiedział, gdy nagrania mówiły same za siebie. Twarz Wiktora pociemniała z każdą klatką, a jego szczęka była tak zaciśnięta, że wyglądało, jakby miała zaraz pęknąć. Kiedy skończyło się ostatnie nagranie, wstał bezgłośnie i poszedł do salonu, gdzie Anastasia, siedząca na kanapie niczym właścicielka domu, oglądała operę mydlaną. Mamo, musimy porozmawiać, tylko Irina usłyszała, zanim zamknęły się drzwi. 15 minut później Wiktor opuścił pokój z miną, której Irina nigdy u niego nie widziała.
Nie oglądając się za siebie, otworzył szafę, wrzucił ubrania mamy do walizki, resztę spakował do toreb. Zdezorientowanego kota umieszczono w transporterze. Anastazja krzyczała za nim: Witinha, nie możesz mi tego zrobić. Jestem twoją matką. Właśnie dlatego nie wzywam policji w przypadku kradzieży, odparł zimno Wiktor. Masz klucze do swojego mieszkania. Powodzi nie było. Wiesz o tym. Jeśli nie pamiętasz, idź do domu Leni, ona cię przyjmie. Drzwi zapukały. Cisza, która potem nastąpiła, była przerywana jedynie uderzeniami i krzykami z zewnątrz, aż w końcu ucichły. Anastazja musiała zrozumieć, że tym razem nie było już odwrotu. Przepraszam, Wiktor przerwał ciszę ochrypłym głosem. Powinienem był zobaczyć to już wcześniej. Irina potrząsnęła głową. Chciałeś po prostu uwierzyć w nią jak najlepiej. Roześmiał się gorzko. I wiesz, myślę, że zawsze taka była. To ja byłam za młoda, żeby widzieć. Kolejne dni były burzą. Anastazja dzwoniła bez przerwy, zostawiając wściekłe wiadomości. Ta kobieta cię urzekła. Będziesz tego żałować. Wiktor jednak się nie poddawał. Każdą wiadomość pokazywał Irinie. Jak myślisz, co powinniśmy zrobić? Zerwij kontakt. Daj jej czas, aby zrozumiała, co straciła. Zgodził się. Zablokował numer matki i poprosił siostrę, aby przekazała jeden warunek. Odezwą się ponownie dopiero po szczerych przeprosinach. Ku zaskoczeniu Irini, Lenia poparła tę decyzję. Zawsze wiedziałam, że nasza mama jest trudna, ale to, wyznała zawstydzona. Przykro mi z powodu produktów, które tu przyniosła. Myślałam, że zostały zakupione. Stopniowo życie wracało na właściwe tory. Dom odetchnął z ulgą. Udało im się nawet wyruszyć w wymarzoną podróż za pieniądze, które Anastasia próbowała ukraść. A potem, 6 miesięcy później, nadeszła wiadomość, która wszystko zmieniła. Irina była w ciąży. Anastazja pojawiła się w drzwiach z przesadnym bukietem i ciastem czekoladowym. Przyszedłem prosić o przebaczenie, powiedział ze spuszczonymi oczami. Myliłem się. Żałuję tego, co zrobiłem. Irina i Wiktor wymienili spojrzenia. Nie spodziewali się tego. Potrzebuję czasu do namysłu, odpowiedział, ostrożnie zamykając drzwi. Myślisz, że się zmieniła? Zapytała później Irina. Wiktor westchnął. Nie wiem. Ale chcę, żeby nasz syn poznał swoją babcię, nawet jeśli jest babcią skomplikowaną. Tym razem zasady były jasne, żadnych niespodziewanych wizyt, żadnych komentarzy na temat ich życia, tylko zaplanowane spotkania i szacunek. Ku zdumieniu Irini Anastazja się zgodziła.
Być może wiadomość o wnuku lub wnuczce coś w niej poruszyła. Kiedy urodziła się Sofia, jej teściowa zaczęła przychodzić raz w tygodniu, pomagając przy dziecku, nie krytykując, nie rozkazując. Któregoś dnia nawet pochwaliła się, gdy Irina karmiła piersią swoje maleństwo. Nigdy nie myślałam, że to powiem, ale jesteś dobrą mamą. Było to najszczersze powitanie, jakie Irina kiedykolwiek od niej otrzymała. Minęło 5 lat. Sofia wyrosła na pełne życia dziecko, które uwielbiało oboje. Rodzice i babcia. Anastazja Giennadiewna, ku zaskoczeniu wszystkich, stała się znacznie bardziej posłuszna i tolerancyjna. Nadal potrafiła być uparta i od czasu do czasu rzucić jakiś komentarz poza kolejnością, ale szybko przepraszała i starała się to naprawić. Wiktor dostał w pracy długo oczekiwany awans. Irina otworzyła swoje małe studio jogi, marzenie, które wydawało się odległe lata temu. Wreszcie spłacili kredyt hipoteczny i stali się absolutnymi właścicielami mieszkania, które kosztowało ich tyle potu. I wśród tak wielu osiągnięć ustalili małą zasadę, która zmieniła wszystko – tydzień wizyty. Co kilka miesięcy Anastazja Giennadiewna przebywała u nich przez 7 dni, nie więcej, nie mniej. Porozumienie, które zadowoliło wszystkich. Aż do czasu, gdy po jednej z takich wizyt Irina znalazła na kuchennym stole kopertę. W środku dokładna kwota, którą teściowa pobrała z ich oszczędności wiele lat wcześniej. I krótka, odręcznie napisana notatka. Wiem, że żadne pieniądze nie naprawią tego, co zrobiłem, ale chcę, żebyś wiedział. Każdego dnia jestem wdzięczny za drugą szansę, którą mi dałeś. Kocham cię, twoją mamę. Irina pokazała to Wiktorowi i obaj nie mogli powstrzymać się od uśmiechu. Wiesz, powiedział, obejmując ją, czasami ludzi wystarczy zrzucić torby ze schodów, żeby zdali sobie sprawę, że się mylą. Roześmiała się, kładąc głowę na ramieniu męża. Mam tylko nadzieję, że nasza córka nigdy nie zostanie taką teściową. Z taką mamą jak ty, zażartował Wiktor, całując ją. Niemożliwe. Pieniądze w kopercie zostały wydane na jeden dzień w parku wodnym. W zaproszeniu znalazła się Anastazja Giennadiewna. I to bez wątpienia był jeden z najszczęśliwszych dni w ich życiu. Bo w końcu w rodzinie nie chodziło o doskonałość, ale o drugą szansę, wspólny śmiech i pewność, że nawet gdy się potkniemy, zawsze jest sposób, aby zacząć od nowa. Razem.